I witam Państwa serdecznie w kolejnym porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zatem zaczynamy zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. I jeszcze raz. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Jeszcze raz. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Teraz bok, bok, w miejscu, w miejscu, bok, bok, w miejscu, w miejscu. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I 10. Bardzo dobrze. Teraz przód, tył. I raz. Miejsce. Przód, tył, miejsce. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. I osiem. I dziewięć. I 10. Idziemy. Teraz, proszę Państwa, uginamy tylko kolana, nie odrywamy palców. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem, i dziewięć, i 10. Teraz ci, co mogą, delikatnie poskaczemy. I hop, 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 i hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Dobrze. I kopnięcia. I raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. I siedem. Osiem. 9 i 10. Bardzo dobrze. Kołysanie bioder prawo, lewo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ósemeczki bioderkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Teraz stopy razem, kolana razem i bioderka prawo, lewo, tak sobie kuperkiem ruszamy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Witam wszystkich serdecznie na porannym rozruchu dla tych, co śpią nieco dłużej i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Troszeczkę szerszy rozkrok i znowu raz, i dwa, i trzy, i cztery, pięć, i sześć, i siedem, 8, troszkę szybciej, 10, dobrze. Teraz znowu stopy razem, kolana razem, staramy się krążenia bioder zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Rozkrok, tak, stopy na szerokość bioder mniej więcej i krążenia bioder na lekko zgięte kolano, takie bardzo obszerne, tyle ile damy radę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Bardzo. I szerzej niżeli szerokość bioder. I jeszcze raz krążenia bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Witam serdecznie nowe osoby, które oglądają na porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Teraz stoimy w dużym rozkroku, nanosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. I raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Stoimy sobie na jednej nodze, druga do przodu pięta i do tyłu. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz samo ćwiczenie, ale w powietrzu pięta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Wachlujemy nogą przez nogę. Tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I wypady nogi do przodu. I raz, i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Stoimy szeroko i tułów na boki się buja. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Oplatamy tułów rękoma. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I krążenia barków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia nadgarstków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w łokciach krążenia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oplotamy tu rękoma. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ręce w ten sposób i po skosie do góry. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ćwiczenia równowagi. Stoimy sobie na jednej nodze i staramy się nie przewrócić. Stoimy sobie jak posąg. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Spróbujemy kolejne ćwiczenie. Chwytamy się pod udo. Teraz tą nogą machamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga. Trzeba się dobrze skupić i próbujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napiszcie w komentarzu, komu się to udało zrobić. Idziemy dalej z naszym poziomem trudności. Zawijamy się w supełek. O, w ten sposób. Ręce damy do boku. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I na drugą stronę. Na jedną często wychodzi, na drugą niekoniecznie. I próbujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze.
I teraz 6 głębokich wdechów i wydechów, wdech i na dół wydech. Do góry wdech i wydech. Do góry wdech i wydech. Do góry wdech, wydech. Do góry wdech, wydech. I wdech, wydech i wdech, wydech. To było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia i zapraszam na kolejny film. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję.